W dzisiejszym odcinku zabieramy się za odblokowanie Mastery 2, więc aby to zrobić, musimy wyeliminować innych graczy w derby. To będzie na początek, potem musimy pobić ten czas, który tutaj jest wyświetlony, no i na końcu jeszcze ulepszyć niektóre wozy. Więc zaczynamy się, o i tutaj są właśnie te rzeczy, które właśnie myślałem, że tak będą wyglądały i może zacznę od Pro. Jestem ciekaw, czy ja mam jakieś wozy, które mogę wykorzystać na Pro, więc zaraz się przekonamy. Wow, to było pierwsze auto, które rozwaliłem, a jeżeli mogę tak powiedzieć, że je rozwaliłem, bo tak naprawdę tylko się w nim wbiłem. Tylko się w nim wbiłem. Zobaczmy, czy jestem w stanie w ogóle tutaj kogoś wyeliminować. To moje najlepsze autko, jakie mam aktualnie, więc zobaczmy. No ten przód tutaj jest felerny w tym aucie i bardzo szybko się rozwala, ale może uda się kogoś rozwalić. Muszę 3 osoby wyeliminować. Na pewno nie będę się w to wbijał. Oni niech to tutaj sobie walczą, a ja tutaj postaram się kogoś rozwalić. Chociaż jak widzicie, rozwalam sam siebie. Więc resetuję auto i spróbuję jeszcze raz. Spróbuję jeszcze raz. O, może tutaj uda mi się? Uda mi się? Tak jest, tak jest. Pierwsze auto wyeliminowane, jeszcze dwa. Drugie auto wyeliminowane, jeszcze jedno i mamy to ogarnięte. Chwila, tylko tutaj ja mam troszkę auto zniszczone, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby sobie nim tak śmigać tutaj, tym bardziej jak go sam rozwalam. Więc robimy reset. Mam 5 sekund na znalezienie kogoś i dosłownie rozwalenie. W to nie będziemy wjeżdżali, w to już możemy. Auto policyjne jak najbardziej, jak najbardziej, o. Jest, udało się. Dobra, mam tutaj już 3 auta zrobione. Mam 3 auta zrobione, więc teraz mi zostało na średnim i na najłatwiejszym. Tam będą jeszcze dwa auta? Nie, 10 aut. 10 aut. No dobrze, jestem już na średnim poziomie i tutaj auta są maksymalnie do 330 milionów, chyba tak, chyba coś koło tego, więc zabieramy się teraz za rozwalenie aut trzech, dokładnie trzech aut tutaj, więc oby mi to szybko poszło. Oby mi to szybko poszło. I tutaj mi ktoś go rozwalił, niestety, niestety, ale tam widzę autko, które chce być zniszczone. O właśnie, pięknie, 1-0. I jeszcze dwa autka, gdzie one są? Gdzie one są? Tam coś widzę. Czy ty jesteś już ładnie rozwalony?
Chłopie, bum! I zaliczy mi go? Tak jest, ładnie go wywaliłem. <laughs> Dobra, tutaj następny. Chodź tutaj, chodź tutaj. Ach, to on jest, a on ma jeszcze tarczę. No to nie, to uciekaj, uciekaj. Ja z tobą nie chcę rozmawiać nawet. Oj, tutaj mi się ktoś wbił. Tutaj mi się ktoś wbił, a ten tam nie odpuszcza, nie odpuszcza. Ej, co jest? Ja cię widzę gdzieś tam i już jesteś przy mnie. Coś tutaj jest strasznie zlagowane. I jest trzecie auto, ale tutaj go ładnie walnąłem, więc super. Mamy trzy auta. Od razu przechodzę na ten najłatwiejszy poziom. I to najłatwiej zrobić tutaj tą strzałeczką. Przechodzimy do lobby, wchodzimy na Destruction Facility i potem wchodzimy na ten najłatwiejszy poziom. No i jestem na najłatwiejszym i tutaj jesteśmy w teamach i musimy się wyeliminować, więc zobaczmy, jak to nam pójdzie. Bum! Czy ciebie w ogóle zahaczyłem? Nic, w ogóle, ani troszkę. Więc zobaczmy tutaj. Oj, troszkę go zahaczyłem, ale niedużo, niedużo. Dziwne, że w ogóle się nie rozwalają. Mogliby się rozwalić, to tak kompletnie. Czemu oni są tacy twardzi? Wytłumaczcie mi to, wytłumaczcie mi to. Ty, czemu jesteś taki twardy? O, teraz oberwałeś, o. I będziesz mój. Bum, jest, jeden. Jeden, jeszcze dziewięć, jeszcze dziewięć. Udało się kolejnego, udało się kolejnego. Udało się kolejnego, to już w zasadzie trzeci, bo jeden mi tam gdzieś zniknął, gdzieś myknął. Także mam już trzech, 3 na 10. O nie, tutaj nie, tutaj, o, ten mi uciekł, ten mi uciekł. Tego spróbujemy trafić albo nie. Mam nadzieję, że nikomu nie zaliczyło tej wpadki. <laughs> Bo na pewno nie mi. Na pewno nie mi. Tutaj przejadę? Tak, przejadę, tutaj się coś dzieje, więc wjedźmy w nich. Mamy czwartego, zepchnąłem go ładnie do wody. To było bardzo ładne posunięcie. Ty, na czołówkę? Chodź na czołówkę. Jest, zaliczony, piąty. To już piąty. Chciałbym się obrócić, ale nie mogę. Czemu? Już się obróciłem. Pięknie, pięknie. Teraz tutaj chłopaki będą walczyli. Ja postaram się jednak obrócić. O, właśnie. I tutaj czołóweczka. Właśnie o to mi chodziło. Także dzięki. Dzięki, kolego, że we mnie wjechałeś. Tylko teraz kto pierwszy odpadnie? O, on odpadł pierwszy, super. I ja sobie zresetuję, mam 6 wyeliminowanych osób, więc jeszcze... Oj nie, RK, RK, RK. Więc jeszcze 4, jeszcze 4. Zobaczmy, gdzie by tu jechać. O, tutaj pojedziemy. Czy ty jeszcze żyjesz? Tak, jeszcze żyjesz. Uuu, ładnie.
Czyli trzeba cię zniszczyć, trzeba cię zniszczyć. Ciebie też można w sumie, ale tamten mi uciekł. Tamten mi uciekł, więc trzeba go dobić. Trzeba go dobić, obu trzeba dobić. Bum! I? Aj, zepsuł mi to wszystko. Zepsuł mi, zgarnął mi siódmą osobę. Zgarnął mi siódmą osobę, a ja wezmę sobie te... Aj, i się zrespił. Zrespił się, zrobił mi to specjalnie. Dobra, to ja też. Jest! Ósme! Ósme! Mamy ósme auto i będzie... Nie będzie dziewiątego. Tutaj mi uciekł. Tutaj mi uciekł. Ile ty masz życia? Ty masz pełne życie. Oj nie, to ja uciekam. Ja uciekam w takim razie. Bo tutaj jest za ciężko. Za ciężko. Oj, tutaj ma coś zebrane. Ja się boję, ja się boję. I coś rozwalił. Uuu, ktoś mnie rozwalił. Mamy ósme auto, mamy ósme auto wyeliminowane, jeszcze dwa, ale zaraz tutaj mamy koniec, więc wydaje mi się, że już tutaj nie zdobędę tych dwóch, tylko na kolejnej mapce. No i pięknie, derby mamy za nami. Jeszcze tylko powiem, że jeżeli chodzi o te derby, to nie do końca jest tak, jak mówiłem na początku, że tutaj wybieramy i to są te trzy rzeczy, które musimy zrobić. Nie, tutaj potrzebujemy samochody odpowiednie do derby, więc tutaj macie race class i możecie sobie, nie, nie race class, tutaj derby class jest, jak jest, o, derby tier, tutaj, na dole w tym momencie jest. Jeżeli jesteście na derby, to jest wyżej gdzieś w tym miejscu i tutaj sobie wybieracie derby 1, 2, 3 i właśnie tymi samochodami jeździcie. Teraz zobaczmy, tutaj mam ten samochód, teraz sobie wyścigi zrobię, znaczy wyścigi okrążenia i tym podobne, więc poprawię sobie tutaj troszkę, co tutaj kasy mam, wydam oczywiście, mam jeszcze 18, dobra, spawnujemy, idę szukać tych tras, które tutaj mam do przejechania i będę wam pokazywał po prostu, jak mi idzie. Te najlepsze okrążenia wam pokażę, żebyście widzieli, że faktycznie dałem radę. Dobra, zaczynamy od Ocean Sprit. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam na to minutę 55. Tą trasę robiłem raz, tak. Raz ją robiłem, raz się z kimś ścigałem. To był taki wyścig, ten z tych, które się pokazują tutaj co jakiś czas. Czyli nic takiego, co sam wybieram. Dołączyłem po prostu do wyścigu i powiem szczerze, bardzo fajnie mi wtedy szło, a miałem chyba słabsze auto niż teraz, więc powinno pójść całkiem spoko. Na razie zakręty ok, ale tutaj przede mną jest pas, który jest no najgorszy, jak nie mam auta, które ładnie skręca, a to auto jeszcze nie jest ulepszone i jak one będzie bardzo szybko jechało, no to będzie bardzo duży problem, żeby wykręcić, czyli w tym momencie, chwila, trochę przyhamowałem, dobra, przyznam się, troszkę przyhamowałem, Ale tutaj nie powinno być aż tak źle. Tutaj mamy kawałek prostej drogi, dosyć długiej. Tam też będzie kawałek prostej drogi, więc może się uda. Mam 55% na razie. Tutaj też troszkę przyhamuję, puszczę gaz i jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, nie przywalić nic, nic nie przywalić i będzie dobrze. Tutaj mamy zakręt, przyhamowałem. Dobrze, nawet mi to wyszło, nawet mi to wyszło. Muszę przyznać, że całkiem, całkiem. Auto jeszcze nie jest wymaksowane, jeżeli chodzi o ulepszenia. <laughs> Ale jedzie się całkiem przyjemnie. To już chyba będzie koniec, co? Tak jest, tutaj zjeżdżałem przed chwilą, więc teraz muszę tutaj wjechać i będzie koniec. Tutaj całkiem przyhamowałem w zasadzie, żeby nie wyjechać za te bramki. 97, 8, 9, o spokojnie, dałem radę. Dałem radę, jeszcze rozwaliłem auto. Minuta 43. Kolejną trasą, którą musimy pokonać, jest Stunt Race. Nie jest to odpowiednie auto może do tej trasy, ale spróbujemy. Spróbujemy, mamy minutę 20 na tą trasę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście tutaj no, bardzo trzeba uważać, bo tutaj właśnie jak widzicie na przykład przy tej rurze można się bardzo łatwo rozwalić. Tutaj są bardzo mocne zakręty, o tak jak tutaj, ale przy odpowiednim <laughs> manewrowaniu hamulcem powinienem dać radę. No to jest jedno okrążenie, więc nawet jak mi się autko dosyć mocno rozwali, nie będę czasem, no raczej czasem będę hamował, czasem będę puszczał hamulec, gaz znaczy się, więc powinno być całkiem, całkiem. Co teraz, co teraz? Oj, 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 oj. Za bardzo puściłem ten gaz, za bardzo. Zobaczmy tutaj, czy się uda. Ui, <laughs> a, pięknie poszło. Dobra, tutaj nie wylecieć z tego i będzie dobrze. Jak daleko jesteśmy? 54 sekundy, całkiem, całkiem, 58. Chwila, tu już jest koniec, czy jest, ładnie poszło tym autem. Miałem minutę 20, zrobiłem to w minutę 1. Szukamy kolejnej trasy. Kolejna trasa to Around the World. Jak zobaczycie sobie tutaj w lewo, to mój wynik poprzedni przy pierwszej próbie to 3:41. No nie poszło mi to do końca dobrze, bo tutaj no zaskoczyła mnie ta trasa troszkę. Były bardzo ostre zakręty, wypadałem, wypadałem. Kilka razy musiałem się zresetować, więc no było ciężko. Mam nadzieję, że tym razem, skoro już mniej więcej wiem, jak ta droga wygląda, to będzie troszkę łatwiej. Tutaj właśnie sobie przyhamuję i tutaj się najbardziej na tym lotnisku męczyłem, bo jak tutaj sobie skręcę, no to spoko. Tutaj jest spoko, ale tutaj właśnie, tutaj jest naprawdę ostry zakręt i tutaj pierwszy raz się zresetowałem.
Potem jechałem dalej i na kolejnym zakręcie znowu musiałem się zresetować, bo znowu wyleciałem z trasy. No i tak kilka razy przez całą trasę. No naprawdę, naprawdę zaskoczyła mnie ta trasa troszkę. O, zobaczcie, tutaj jest naprawdę ostry zakręt, trzeba naprawdę wyhamować. To jest dosyć szybkie auto, a nie jest ulepszone na maksa, przynajmniej nie w moim wydaniu, więc muszę naprawdę tutaj hamować, żeby wykręcić. No i takich zakrętów chyba jeszcze tutaj będzie, już teraz nie pamiętam. Te mi najbardziej utkwiły w pamięci, więc muszę to troszkę ogarnąć. O, i tutaj też przedtem się troszkę wrąbałem. Czy to mi zaliczy? Tak. Troszkę się wrąbałem, ale tutaj całkiem się roztrzaskałem, muszę przyznać, wcześniej, więc teraz nie było tak źle. Teraz nie było tak źle. <laughs> Oj, oj, i tutaj się roztrzaskałem. No, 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 o tutaj właśnie w to walnąłem, ale tym razem udało się wyhamować. Bardzo ładnie, przynajmniej mi się tak wydaje. Mi się tak wydaje. Dobra, i tutaj będzie dosyć prosta droga. Ile mam? Minuta 52, 54% już zrobione. Tutaj powinienem przyhamować, ale dobra, dobra, nic się nie stało. Auto jest dosyć szybkie, rozpędzi się, prawda? Rozpędzi się. Tutaj może puszczę troszkę gaz. O właśnie. I jesteśmy już na prostej. Dobra, 66%. Bardzo ładnie. Powinno mi to wystarczyć w zupełności. Nie będę teraz wyskakiwał. Oj, tutaj przyhamujmy dosyć mocno. Dobra, żebym nie wyleciał, bo to tutaj jest akurat ten event na jak najdalej wyskoczyć, ale czy jak najbardziej się utrzymać w powietrzu chyba, nie? Jak najdłużej. Ale nie będę teraz <laughs> korzystał z okazji, że byłem na zakręcie, żeby tam wypaść. Nie, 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 nie. Dobrze, dobrze, dobrze. Zakręt ładnie. Tutaj mi poszło ładnie. Tutaj też, gdybym nie przywalił. No, no, chyba się uda, chyba się uda. Teraz mam jeszcze 9%, a muszę tylko tutaj wjechać gdzieś do góry. Gdzie jest ta górka? Tam. Tam jest ta górka, muszę tam do góry wjechać i wyskoczyć, więc dam radę. 30 sekund spokojnie mi na to wystarczy. Tu sobie przyhamuję na zakręcie, tutaj też, tutaj też. No jest, jest, udało się, udało się! Iha! 3.13 i auto rozwalone, pięknie. No i ostatnia trasa, którą muszę przejechać, to Full Runway. Jak zobaczycie tutaj po lewej, chyba nie włączyłem tego, jednak nie włączyłem. Tutaj mam chyba 36 sekund na przejechanie tego. 35, przepraszam, w poprzedniej próbie nie udało mi się, zrobiłem to w 36 sekund, więc musiałem upgrade'ować swoje auto. Zrobiłem to maksymalnie, także teraz powinno się bez problemu udać. Jak to wygląda, jak to wyglądać? Mamy 50, no a jedziemy teraz maksymalnie, więc myślę, że Myślę, że spokojnie się uda. Jesteśmy na 85%, mamy czy... Tak, spokojnie, zobaczmy. 2, 3, 4, no i pięknie, mamy to. Mamy to zrobione, mamy wszystkie trasy. Nie, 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 nie chciałem reset. A, dobrze, nie zrobiłem resetu. <laughs> Haha, dobrze. Dobrze, nie mamy, raczej mamy zrobione tutaj derby, mamy zrobione racingi wszystkie, chyba wszystkie, nie? Tak, tak, tak i tak, i tak. Dobra, mamy wszystkie racingi teraz, tylko trzeba zrobić wozy na maksa, więc oczywiście tak jak poprzednio postaram się zrobić tak, żeby jak najszybciej je ogarnąć, czyli hatchback połączyć z czymś, z supercarem czy coś takiego i od tego zaczniemy. Raczej zaczniemy. Najpierw zrobię tank. Ulepszę tanka na maksa. Mam tutaj chyba którego tanka ja ostatnio używałem. Tego. Mam 3000. 3000 i kredytów mam 4363, więc postaramy się to wszystko ulepszyć jak najbardziej się da. Więc tutaj weźmy sobie za scrapsy, ulepszymy ile się da. Ile zostało? 410. No to tutaj mamy 400. No i wykorzystajmy trochę kredytów. Dobrze, dobrze, dobrze i pięknie. Czołg mamy zrobiony. Zobaczmy. Tak jest. Czołg zaliczony. Lecimy dalej. Kolejnym wozem, który ulepszyłem, jest bus London Double Decker i przechodzimy do następnego. Tutaj mamy ulepszenie supercara i racecara w jednym. Kolejne trzy wozy, które ulepszyłem maksymalnie, to wóz telewizyjny, potem to coś, nazwijmy to to coś, i traktorek, oldschoolowy traktorek. To są kolejne trzy wozy, które maksymalnie upgrade'owałem. Kolejnym autkiem sportowym, które ulepszyłem, jest Arturo NXS. No i teraz znalazłem jeszcze Tessel Roadster V1, też go maksymalnie ulepszyłem, więc sportowe autka mamy już za sobą. Jeżeli chodzi o truck, zrobiłem crane truck i zostały mi jeszcze trzy autka do upgrade'owania. Potem, jeżeli chodzi o hatchback, zrobiłem Volksmobile Betro Line F. Teraz ulepszyłem SUV-a, jest to Fiera Passengo i został mi tylko pickup truck, więc znajdźmy tego pickup trucka i zobaczmy, który będzie najlepszy do ulepszenia. Tutaj widzę, że ten pickup truck już jest troszkę ulepszony, 3 na 11, więc nie będę szukał dalej, tylko ulepszę tego maksymalnie jak się da. Widać, że nie mamy scrapsów, ale wykorzystam jeszcze kredyty, bo mam ich mnóstwo.
W zasadzie wszystkie, praktycznie wszystkie auta, które teraz robiłem, wykorzystywałem na nich właśnie kredyty, żeby poszło szybciej. Jakbym miał na każdym autku jeszcze podjeżdżać i zarabiać, no to bym dzisiaj nie poszedł spać. I udało się, w tym momencie mamy odblokowany Mastery 2. Mastery 2 odblokowany, co za tym idzie, nowe autka. Nowe autka, nowe czołgi. Nowe autka, nowe czołgi. Przejedźmy sobie jeszcze na najlepsze autka, jakie mam. No i super, jak widzicie, w międzyczasie, jak odblokowywałem to wszystko, zarobiłem 20 bilionów, tak? Dobrze mówię? 20 chyba, nie? Bo tutaj miałem setkę właśnie i tutaj zacząłem odblokowywać wszystko, więc 21 bilionów zdobyłem w międzyczasie i odblokowałem Trelet Barszki 4x4. Nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, ale powiedzmy, że dobrze. No dobra, tym miłym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Także dzięki wielkie za oglądanie, za to, że przebrnęliście ze mną przez Mastery 2, przez tą drogę do Mastery 2 i zdobyliśmy kolejny wspaniały wóz wojskowy. W kolejnych odcinkach oczywiście postaramy się odblokować wszystkie wozy. No i jeżeli jeszcze nie zostawiliście suba, zostawcie już teraz suba, lajka, komentarz. Zachęcam bardzo serdecznie do zostawienia pod filmikiem. No i widzimy się w kolejnym odcinku, także dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!